Proszę Państwa, znajdujemy się w miejscu, które od piętnastu lat jest, można powiedzieć, swoistym e, centrum świętowania polskiej przedsiębiorczości. To jest wydarzenie, które dla sektora M Ś P, małych i średnich przedsiębiorstw, jest kluczowym wydarzeniem, jednym z ostatnich misyjnych wydarzeń, które odbywa się bezpłatnie dla przedsiębiorców, na którym przedsiębiorcy mogą dostać wiedzę, informacje, relacje, networking, to, czego tak faktycznie na co dzień szukają i im brakuje. Nasz kongres jest miejscem, w którym spotykamy się po to, żeby dyskutować o tych problemach, z którymi na co dzień borykają się przedsiębiorcy. Nie tylko mali, średni, również duży, bo polski krajowy produkt brutto to jest siedemdziesiąt cztery procent finansowania od przedsiębiorców, od polskich firm, od polskich przedsiębiorstw. Jeśli my o tym zapomnimy, to z czego politycy będą realizować swoje lepsze bądź gorsze programy polityczne, z czego będziemy realizować swoje programy socjalne? To są wybory, których tak faktycznie decydują o tym, w jaki sposób będzie się rozwijała Polska.
Tegoroczna edycja, piętnasta edycja Europejskiego Kongresu Małych i Średnich Przedsiębiorstw, która ma zmotywować przedsiębiorców, ale również decydentów do tego, aby o pewnych kwestiach nie tylko rozmawiali, ale działali i działali tu i teraz. Stąd właśnie hasło tegorocznej edycji, czyli Here and Now. Ta wiedza jest dedykowana zarówno małym i średnim przedsiębiorcom, jak i tym większym, ponieważ tutaj pięknie się te drogi przecinają. Mamy tutaj zarówno panele dedykowane prawu, podatkom, współpracy międzynarodowej, finansom, ale są też takie bardziej miękkie tematy, także na pewno w programie znajdzie się dla każdego coś miłego. Tak na przykład budowanie marki osobistej. Ja myślę, że to też jest taki ciekawy temat, szczególnie dla mikroprzedsiębiorstw.
Wydaje mi się, że największym wyzwaniem dla przedsiębiorców jest z jednej strony nadmierna biurokracja, szczególnie jeżeli mówimy o tych najmniejszych, mikro, małych, średnich firmach, a z drugiej strony to może być dostęp do finansowania, bo często te małe firmy, szczególnie startupy, szczególnie firmy, które mają jeszcze krótką historię, mają utrudniony dostęp do finansowania, dostęp do kapitału, który pozwoli im się szybko rozwinąć, tak na terenie kraju, tak jak mówimy na przykład przy wyjściu na rynki zagraniczne.
Jeśli chodzi o, o prelekcję, rozmawialiśmy o szeroko pojętym biotechu i o i innowacjach w sektorze spożywczym. No i przede wszystkim tam zwróciliśmy uwagę na elementy składowe, czyli powiedzmy od samego rolnictwa, sadownictwa i też poruszaliśmy tematy innowacji, które są związane, czyli tak samo i w jakim kierunku pójdzie rolnictwo, jak to wpłynie przede wszystkim na plany, na zbiory i na technologię, która wokół tego jest, która ma przysporzyć nam samych plusów. Mówimy tutaj i o zbiorach, i o zabezpieczeniach, ale także Poruszaliśmy przede wszystkim innowacje w produkcji, w opakowaniach, no i w samych produktach, które mają się pojawić.
Z mojego punktu widzenia najistotniejsze są inwestycje, a dokładnie inwestycje w tym przypadku prywatne, bo doskonale wiemy, poziom inwestycji zależy zarówno od inwestycji publicznych, jak i inwestycji prywatnych. I uważam, że dla nas z punktu widzenia strefy ten kongres ma ogromne znaczenie, żeby dotrzeć z informacją do mikro, małych, średnich firm, że strefy ekonomiczne są miejscem jak najbardziej dla, do inwestowania także dla nich, że to nie są już geograficznie wydzielone obszary, że to nie jest miejsce, w których, na które tylko i wyłącznie mogą liczyć duże, szczególnie zagraniczne koncerny. Od dwa tysiące osiemnastego roku, kiedy zmieniła się ustawa i, i pojawiła się tak zwana Polska Strefa Inwestycji, wszystkie firmy, a więc mikro, małe, średnie, które prowadzą działalność gospodarczą na terytorium naszego kraju, mogą sprawdzić, czy wsparcie strefo-, strefowe jest dla nich możliwe.
Przedsiębiorcy w Polsce mają niezwykłą siłę witalną i jeżeli e, interpretować w rzeczywistości, co to znaczy Polak potrafi, to najlepiej na gruncie małych i średnich przedsiębiorców, ponieważ potrafią naprawdę rzeczy niezwykłe, co zresztą moim zdaniem warunkuje sukces w ciągu ostatnich trzydziestu paru lat w największym stopniu. To właśnie mały i średni polski biznes, którym może być no, nieskończony praktycznie biorąc asortyment usług, towarów i innowacji i determinacji w tym, e, zbudował ten cud gospodarczy, którego jesteśmy beneficjentami. Oczywiście międzynarodowy kapitał, wsparcie Unii Europejskiej, technologie, które przyjechały do nas z wielu różnych krajów w ciągu ostatnich trzydziestu paru lat, ale gen dzielności, pracowitość, etos pracy, innowacyjność i determinacja to jest spoiwo.
Przede wszystkim to kwestia zaopiekowania się każdym przedsiębiorcą, który chce inwestować w Katowicach, który ma pomysł, który chce się rozwijać tutaj. Mamy specjalny wydział do spraw inwestorów, w którym właśnie taką pomoc można uzyskać. Nawet ktoś, kto myśli o założeniu firmy, może przyjść, dowiedzieć się, w jaki sposób to zrobić, a nawet zostać przysłowiowo poprowadzony za rączkę po to, aby jak najszybciej taką swoją firmę założyć. To jest jedna, jeden z elementów. Drugi bardzo istotny i ważny to współpraca szeroko rozumiana. My się nie boimy współpracować z biznesem, nie boimy się współpracować z nauką, bo tylko ten właśnie złoty trójkąt, który kiedyś został określony jako biznes, nauka i samorząd, przynosi określone efekty dynamicznego i pięknego rozwoju. Widać to chyba już po Katowicach doskonale i mam nadzieję, że tymi modelami i tą współpracą będziemy zarażali kolejnych po to, aby rozwijać nie tylko to miasto, ale cały nasz region i co za tym idzie nasz kraj.